Panowie w Wilczycach również pamiętali o swoich damach, do których powędrowały życzenia, piękne kwiaty i słodkie czekoladki. Jeden z licznie organizowanych obchodów Dnia Kobiet w Wilczycach odbył się dokładnie ósmego marca w Centrum Kultury, a jego organizacją zajął się miejscowy klub seniora. Panie w ten dzień nie mogły z pewnością narzekać na nudę. W gminie Wilczyce także wiele się działo. Jak podkreśla wójt Robert Paluch, to nie pierwszy tak hucznie obchodzony Dzień Kobiet.
Chciałem podkreślić, że to już nie po raz pierwszy świętujemy, jeżeli chodzi o Dzień Kobiet w klubie seniora, to już po raz któryś z kolei. I tak naprawdę w tym roku y, tych Dni Kobiet obchodzimy to już w kilku miejscowościach. Dzisiaj to jest dziewiąta miejscowość. Bardzo się z tego cieszę, bardzo miłe spotkanie. Jest czas, żeby trochę porozmawiać, trochę się zintegrować wspólnie.
Już niebawem w szerszej perspektywie rozpocznie swoją działalność Klub Seniora, a taka uroczystość to dobry moment, aby porozmawiać o przyszłej działalności.
Dla seniorów no, miły czas teraz, bo, bo już niedługo będziemy uruchamiali Klub Seniora w Wilczycach, więc zależy nam na tym, żeby jak najwięcej osób no, przystępowało do Klubu Seniora, bo docelowo musimy mieć grupę około sześćdziesięciu osób i staramy się właśnie o to, żeby mieć kolejnych członków Klubu Seniora, tak żeby ten klub mógł w pełni funkcjonować już od miesiąca kwietnia.
O potrzebie takich spotkań nie tylko przy okazji Dnia Kobiet zdecydowanym głosem mówiły uczestniczki tego wydarzenia.
No myślę, że dają wiele, szczególnie tym osobom, które na co dzień no, w domu są, nie wychodzą, a tu dzięki temu klubowi wyjdą, trochę się rozerwą, trochę porozmawiają, pożartują, tak.
Pożartują.
To jest taka odskocznia od tego dnia codziennego.
Rola kobiety trochę się zmienia na przestrzeni lat. Jak to teraz jest? Pani już dużo przeżyła, więc jak to z pani perspektywy widać?
Bardzo dobre to jest. Jakśmy zostały same wdowy, to rozerwiemy się, chociaż przyjdziemy tutaj, nie?
Czyli to taka integracja.
No pewnie. A to robimy różnie, i palmy, i występy różne mamy, na jasełka, nie? No tak co? Śpiewaliśmy na, też pięknie, różne występy były na Dzień Seniora, nie? Bardzo ładnie było.
A proszę powiedzieć, co dziś najbardziej jest wartościowe w kobietach?
No to, że potrafią kochać, chyba to, to <laughs> najważniejsza rzecz. No i pracowitość no, głównie, bo, bo to są takie symptomy czułości i miłości dla, w stosunku dla mężczyzn.
Pysznym akcentem tego dnia był okolicznościowy tort. Spotkanie upłynęło pod znakiem wspólnych rozmów i biesiadowania.